Spędźcie ze mną dzień, w którym miałam się bronić, a leżę na kanapie i oglądam serial. Hej, hej vlog, dawno się nie widzieliśmy, ale wczoraj miałam takie głębokie przemyślenia na temat mojego życia i dzisiaj jest dzień, w którym miałam mieć obronę. Dziś jest pierwszy termin e, obrony u mnie na uczelni i powiem wam, że złożyłam pracę. Wydawało mi się, że mam wszystko ogarnięte, e, ale się nie udało. E, nie zaliczyłam angielskiego, walczę już dwa semestry i to nie jest kwestia tego, że ja nie umiem angielskiego, tylko to jest kwestia tego, że przez to, że wydawało mi się, że posługując się językiem na co dzień w pracy, nie potrzebuję chodzić na te zajęcia i zdam, bo wiedziałam, że niektórzy w poprzednich semestrach, mimo że nie chodzili, to zdawali. E, to sobie to olałam i niestety walczę już dwa semestry i dalej nie mam tego zaliczonego, w sensie na ten moment jestem w sytuacji, w której pani, która ten język angielski wykłada, mi nie odpisuje. E, już od pół roku mi nie odpisuje na moje wiadomości i próbowałam i przez biuro obsługi klienta, i przez menadżera kierunku i nie jestem w stanie tego zaliczyć. I teraz sobie zrobiłam kawę, żeby sobie pogadać i może trochę zrzucić te moje myśli, chociaż nie wiem, czy one mają jakiś ład i skład, to się dowiem w montażu. Ale Kinga sześć lat temu wyobrażała sobie, że mając dwadzieścia trzy lata, to już będzie miała wszystko. I ja wiem, że i tak mam dużo, w sensie moje życie poszło zupełnie innym torem, bo wiecie, ta obrona pracy i koniec studiów to jest taki trochę punkt kulminacyjny i moi znajomi teraz w części, nie wiem czy w większości, e, szukają pierwszej pracy, planują zakładać rodzinę. Um, ja trochę poszłam taką drogą zawiłą bardziej, e, ale mimo wszystko wydawało mi się, że jak zdecydowałam się już pójść na te studia, bo ja w ogóle kiedyś nie sądziłam, że pójdę na studia, myślałam, że mi pieniądze z nieba będą spadać i że robiąc coś, co lubię, um, po prostu się będę utrzymywać. I tak też było przez w sumie e, część mojego dorosłego życia. Natomiast teraz mam dwadzieścia trzy lata, pracuję na etacie, skończyłam te studia Planuję co prawda szukać pracy w zawodzie, ale czy mi się uda? Czy to będzie praca, która będzie mnie satysfakcjonować? Nie wiem. Moje dziecko idzie do zerówki. On już jest taki duży, że idzie do szkoły. I fajnie, wydaje mi się, że to się zbiegło właśnie z tym moim zakończeniem studiów, ale myślę, że młodsza Kinga byłaby trochę rozczarowana. Ja te sześć lat temu byłam trochę jak ta cywilizacja, co myślała, że w dwa tysiące dwudziestym piątym będą latać samochody. A, I wiecie, ja sobie wyobrażałam, że będę, nie wiem, milionerem, mm, że będę jeździć z dzieckiem na wakacje i a, będę żyła jak pączek w maśle, a rzeczywistość jest strasznie szara. I pamiętam, jak mój kolega ze studiów, bo ja mu powiedziałam, że ja czuję, że on coś w życiu osiągnie. On powiedział, że większość ludzi czuje, że coś w życiu osiągnie, ale to nieliczni coś osiągają. I wtedy do mnie dotarło, że to, że ja mam przeczucie, że ja nie będę się niczym martwić kiedyś, to nie sprawia, że tak będzie. I <laughs> tak właśnie to, że minę, minęło już sześć lat od założenia tego kanału i, i wiem, jaką miałam perspektywę wtedy, a, a wiem, jak jest naprawdę już teraz, sprawia, że niestety muszę się z tym zgodzić. Na sukces trzeba jednak ciężko pracować, a nie po prostu wierzyć, że wasza intuicja was nie zawiedzie. I myślałam też w ogóle o tym, czy ten mój sukces chwilowy, który właśnie niecałe sześć lat temu miał miejsce, bo ja jakoś we wrześniu obudziłam się i zobaczyłam, że mój film ma osiemset koła viewsa, a mój kanał zasubskrybowało pięćdziesiąt tysięcy i dostawałam wtedy propozycje od y, różnych agencji. E, posłuchałam się może niewłaściwych osób. E, no nie wyszło mi. W sensie po prostu e, mój brak konsekwencji i kilka innych czynników e, sprawiły, że mi się nie udało, ale to jest jakby tylko i wyłącznie moja wina, moja decyzja też poniekąd, bo ja po prostu tego nie pchałam dalej. E, I, i się poddałam w pewnym momencie. Myślę, że też byłam trochę za młoda właśnie na, na to, że spadnie na mnie aż tak dużo. Ale właśnie, czy jeśli to byłoby dzisiaj, to ja bym zarządziła lepiej tym sukcesem? I doszłam do wniosku, że chyba nie. Że To chyba nie do końca zawsze... W sensie, wiecie, ja zawsze marzyłam o tym, żeby być youtuberem i, i żeby nagrywać challenge i, i się dobrze bawić i mieć z tego pieniądze. Hmm. Ale właśnie jak tą szansę dostałam, to jakoś tak się wycofałam i chyba stwierdziłam, że to nie jest to. I wydaje mi się, że jakbym dzisiaj dostała swoje drugie pięć minut, to, to właśnie też bym tym sukcesem nie potrafiła zarządzić. To strasznie przykry wniosek jest. W ogóle do przykrych wniosków doszłam w związku z tym, że minęło sześć lat, to jest jedna czwarta mojego życia. Eee, a pozornie niby dużo, ale w sumie mam poczucie, że właśnie niewiele się zmieniło. Wiadomo, że dorosłam, że mam dorosłe życie, ale ja właśnie myślałam zawsze, że będę, wiecie, w takim miejscu, że, że młodsza Kinga powiedziałaby wow. A ja myślę, że teraz młodsza Kinga, crazy weganka, powiedziałaby, że jest jej wstyd w ogóle <laughs> za mnie. Że jem mięso i nie jestem milionerką. To jest vlog smutna prawda o szarym życiu szarych ludzi. Że każdy myśli, że jest kimś, a to tak nie działa jednak, że jesteście w czepku urodzeni. Znaczy może niektórzy są, ale to, że macie takie przeczucie, to, to nie znaczy, że tak jest. To trzeba jeszcze dużo zrobić, żeby to się sprawdziło. Ale tak swoją drogą to witam Was we vlogu. Mam jakąś, jakiś przypływ ostatnio influencerskiej energii. Um, pewnie nagram dwa vlogi i mi minie. Ale tak sobie czasami lubię wrócić. I wiem, że Wy też lubicie zobaczyć, co tam u mnie, więc no. Szaro. Mam nadzieję, że jeśli ktoś czuje też tak jak ja, że jest już po studiach i dalej nie jest milionerem i w sumie to nic wielkiego nie osiągnął, to to jest okej. Może warto zdjąć z siebie tą presję, bo ona nic dobrego nam nie robi. Idę pić kawę i przemyśleć, czy <laughs> to, co powiedziałam, ma sens. Ja jeszcze chyba jestem trochę zaspana.
Zrobiłam wielkie zakupy na promocjach teraz. Dosłownie w samym H and M-ie wydałam ponad tysiaka. I z całego tego zamówienia zostawiłam sobie dwie rzeczy, dla Rożka jedną rzecz. No i tak myślałam, że wam zrobić haul, ale szczerze w tych rzeczach w większości wyglądam tak okropnie, że po prostu to idę zwrócić i chcę o tym <laughs> zapomnieć. Była taka piękna letnia sukienka. Wyglądam w niej jak worek ziemniaków. Nawet wam nie będę pokazywać. Myślicie czasem, że macie bałagan? Nie byliście u Kingi, która ma mental breakdown od trzech miesięcy. Welcome in my crib. Właśnie siadam do komputera, bo tak jak wam mówiłam, mam całą siatę zwrotów do H M u. E, a, I do galerii mam jakieś pięć minut, ale tak nie lubię interakcji z ludźmi, że sprawdzę, czy na pewno nie da się tego odesłać za darmo. Bo no wiadomo, że jeśli mam płacić za przesyłkę, no to bez sensu pójdę, ale wolałabym odesłać niż iść z tą siatą i, i tam jak coś zwracacie, to zawsze tak niezręcznie stoi i ja nigdy nie wiem, co mam ze sobą zrobić. I już wczoraj zwracałam jedną rzecz w Zarze, więc wolałabym sobie oszczędzić tego. Niby jest bezpłatny zwrot dla klubowiczów, ale przypomniało mi się, że mam jeszcze dwie rzeczy, które były kupione stacjonarnie, więc i tak muszę iść. Plus dwie rzeczy są z Weekdaya i nie wiem, jak to zwrócić, bo nie można ich zaznaczyć, więc muszę jeszcze poczytać. Ale idziemy do galerii i przy okazji chyba podejdę do Rossmanna, bo co prawda wczoraj zrobiłam zakupy w Rossmannie, ale z listy rzeczy trzech, które <laughs> miałam zapamiętać, jednej zapomniałam i wiedziałam, że czegoś mi brakuje, ale nie mogłam sobie przypomnieć co. I dzisiaj mi się przypomniało, tak więc muszę i tak jeszcze raz iść do Rossmanna. Więc y, zabieram was z wami. Zabieram was ze sobą. Mówiłam, że mam dużo zwrotów. Nie było mi chyba z godzinę. Byłam we wszystkich sklepach, które mnie gdzieś tam interesowały. Jeszcze zaszłam do Sinsaya po drodze i w Sinsayu był jeden ładny świecznik za dwa złote i bym go wzięła normalnie, ale była taka kolejka, że stwierdziłam, że nie chce mi się czekać. Jak mnie oglądacie, to wiecie pewnie, że jestem mega vintage'arą i właśnie byłam w mojej komórce lokatorskiej, która jest cała zawalona kartonami, w których mam rzeczy na Vinted lub są puste, bo służą do wysyłki tych paczek. I ja bardzo często robię porządek w mojej szafie, więcej rzeczy mam na sprzedaż niż mam w ogóle do noszenia.
Ale pani kupiła dzisiaj koszulę. Szukałam wszystko w poszukiwaniu tej koszuli. Znalazłam trzy inne podobne koszule, ale tej nie mogę znaleźć i sprawdziłam, że ją wystawiłam na Vinted sześć lat temu. Pani ją po sześciu <laughs> latach kupiła i wydaje mi się, że już jej po prostu nie mam. Witam w mojej kuchni. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy w końcu wykorzystam tą wyspę i już w poprzednim miejscu, w poprzednim mieszkaniu już chciałam mieć wyspę po to, żeby nagrywać wstawki takie kulinarne do vlogów, ale nie robiłam tego, nie zrobiłam tego <laughs> ani razu, więc y, dzisiaj, dzisiaj zrobimy razem sernik baskijski. Póki co chcę się w ogóle przekonać do nagrywania tutaj w kuchni. Nie wiem, ile z tego wleci do filmu. Po prostu jak nigdy nie spróbuję, to nigdy tego nie zacznę. Okej, trochę jeszcze nie wiem, jak ustawić kadr, ale mam nadzieję, że tak będzie w porządku. Mam niektórych składników mniej, niektórych więcej, więc po prostu będzie to freestyle, bo byłam pewna, że jajka są, a są tylko cztery, więc po prostu robię z tego, co mam. Mam tutaj na wyspie kontakt, który mnie ratuje. Uwielbiam to, że to przemyślałam, bo to trzeba było, wiecie, wpaść na to na etapie w ogóle jeszcze zanim były kładzone podłogi i tak dalej, żeby poprowadzić prąd tutaj pod spodem, więc jestem bardzo wdzięczna Kindze z przeszłości, że na to wpadła. Spód mojego sernika jest w połowie z takich zwykłych ciastek, a w części z korzennych. Ja w ogóle robię i nic nie gadam. Zapomniałam powiedzieć wam, że ciastka wysypujemy na spód i wstawiamy do piekarnika na dwieście stopni. Wiecie, dlaczego to jest moje ulubione ciasto? Bo wszystkie składniki po prostu mieszamy razem. I ja mam tych serków trochę za dużo, ale nie pamiętam, który był otwarty pierwszy, więc po prostu zużyję je. Nie lubię tych serków wyciągać e, nożem metalowym, bo mam wrażenie, że ten plastik po prostu skrobie i, i że on wpada do e, mojego ciasta. Więc używam takiego plastikowego czegoś. To jest do robienia tortów chyba, ale nie wiem, kupiłam to w Biedronce. W jakimś celu, którego nie pamiętam i nie używam tego do niczego innego niż do wyciągania <laughs> serków. Daję tak na oko cztery serki śmietankowe, te są po dwieście gram. Do oryginalnego przepisu dam wam link na dole, bo na pewno jak będziecie się trzymać tego oryginalnego, to wyjdzie wam najlepiej. Ja po prostu robię z tego, co mam na oko. Robiłam już tyle razy e, ten sernik i za każdym razem są trochę inne proporcje, bo to w zależności właśnie od tego, co mam w domu, a czego zapomnę kupić. E, I zawsze wychodzi raz lepiej, raz gorzej, więc Robię na oko. Trochę zagubiłam się w czasoprzestrzeni i musiałam szybko biec po Rocha, bo skończył zajęcia sportowe, więc... O, jest siedemnasta równo, jesteśmy już w domku, zostawiłam sernik, na szczęście się nie spalił. Roch przeważnie jeszcze tam sprząta, pomaga panu, a dzisiaj po niego przyszłam, spóźniona dosłownie trzy minuty i już był przebrany, więc super, bo szybko pobiegliśmy do domku i mamy niespalony sernik. A swoją drogą spotkałam moją sąsiadkę, która zaczyna teraz swoją TikTokową karierę, w sensie e, zaczęła wstawiać swoje TikToki i ja ją mega wspieram w ogóle. Za każdym razem jak ktoś z moich znajomych mówi, że chciałby coś tam sobie nagrywać, to e, się mega jaram, e, więc podlinkuję wam na dole. Piję już chyba trzecią kawę i kocham ten kubek. To jest kubek ze Starbucksa i ja zawsze mówiłam, że to jest pro- propaganda, której nie ulegnę, ale uległam. Znaczy, w sumie to moja mama mi go przywiozła i jak ja go zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę je zacząć zbierać, bo są przepiękne i to jest mój ulubiony kubek teraz. Ciekawe, co widać w tym kadrze. Tak wygląda w środku. No przepiękny. Jest już późno, pewnie nie widać różnicy, bo no jest, wiecie, długo teraz jasno. Natomiast jest już godzina, o której Roch zaraz idzie spać. Leży właśnie u siebie w pokoju. Poprzymierzał ciuchy, które mu kupiłam, bo z tych zamówień też były rzeczy dla niego. Część sobie wybrał, część odrzucił, więc ja teraz pakuję to, co jest do zwrotu. I chciałam Wam podziękować za to, że ze mną byliście w tym vlogu, zaprosić Was do następnego vloga, bo myślę, że jeszcze jakiś tam wpadnie. No i jak już posprzątałam dom, to myślę, że może uda mi się w tym tygodniu nagrać house tour. Minął rok prawie, dosłownie za kilka dni minie rok, od kiedy tu mieszkam, więc przydałoby się w końcu Wam pokazać <laughs> mieszkanie, tak więc mm, dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia.